Chodyła, bardzo dziękuję za tę informację. O oczy należy dbać i to w każdym wieku. Dobry wzrok to podstawa sprawności i samodzielności. Dlatego też pani Maria z Bielska Białej zdecydowała się na operację usunięcia zaćmy i wszczepienia soczewki w setnej wiośnie swego życia. Zabieg zniosła doskonale i nad podziw cierpliwie, ale przed kamerą w szpitalnym stroju wystąpić nie chciała.
Pani Maria w grudniu skończy 100 lat. Kłopoty ze wzrokiem były na tyle dotkliwe, że mimo obaw zdecydowała się na operację.
Obawiała się tego, czy po prostu ta otoczka tej operacji, to znaczy konieczność przyjścia, leżenia, początkowe analizy, konieczność leżenia potem, czy to nie będzie dla niej zbyt uciążliwe.
Samo usunięcie zaćmy nie wystarczyło. Konieczne było połączenie dwóch zabiegów chirurgicznych.
To był zabieg usunięcia zaćmy z wszczepem sztucznej soczewki. Spodziewamy się, że jutro pacjentka będzie widziała dobrze na daleko, na blisko, będzie potrafiła posługiwać się wszystkimi przedmiotami życia codziennego.
Operacja trwała ponad godzinę i zakończyła się pełnym sukcesem.
Zabieg był trudny ze względu na wiek pacjentki i inne schorzenia.
Pani Maria imponowała wszystkim pogodą ducha.
Jedynym jej problemem to jest problem poruszania się. To był dyskomfort dla pacjentki, przejście z fotela na łóżko.
Zabieg jest refundowany i umożliwia znaczną poprawę widzenia.
Teraz te zabiegi wykonuje się zdecydowanie wcześniej niż dawniej, ponieważ podnosi się dzięki temu komfort życia pacjenta.
Zdaniem lekarzy osoby, które dożywają 100 lat, są często zdrowsze od młodszego pokolenia. Sekretem zdrowia pani Marii jest podobno dieta. Od wielu lat regularnie pości w każdy piątek.